Okej, brawo.
O kurwa!
Zambek się musi kurwa wyżyć.
Leci edit. Leci edit.
Zambek w edicie.
Leci edit!
A! Ja pierdolę.
To czasem nie jest większość skopiowana z Goła?
Nie.
<laughs>
Tutaj nic nie mogło być skopiowane.
Co jest?
Max, ammo.
Leave me!
Ej, ale ja strzelać nie mogę!
Ale przez ścianę mogę widzieć, kurwy.
Oni tak szybko biegają.
Bo broń mi nie działa.
Wow.
Blisko.
Ale ping!
No ja pierdolę.
Kurwa.
Wow.
Okej, Zambek na bucha. Zambek na bucha.
Dobra, nie zesraj się.
Ja to jestem w szoku, że ten Deagle nie chodzi. Zambek 200 IQ. Zambek 100 IQ. Short left. Zambek, ja pierdolę!
Ja
Teraz to człowieku.
I jest drzwi obity. Pakę masz.
Ja mogę tego na saj! Już miałem krzyczeć, ale jednak go zabiję.
A ja nie umiem tym grać.
Nie, to nie Negev.
To nie Negev, kurwa.
Kurwa mać! Kurwa. Dobra.
Ja pierdolę. Jo.
Nie ma tragedii.
Kurwa, wyrównałem, wyrównałem.
Robi comeback.
Blue, if you die, you gay.
O, no, tak właśnie.
Tam jest? Tam jest.
Czy ty możesz, kurwa, tym starym chujem jebanym? Ładnie, ładnie zagrałeś, bardzo podoba mi się. Opierdoliłbym ci po same kule, jak kiedyś pełna osoba, tylko ze mną krzyczałbyś, człowieku, z bólu, byłbyś w stanie agonalnym.
A to długie masz jedynki?
<laughs>
<laughs>
Co jest? Gdzie rampa jak chuj?
Okej.
Mówiłem.
Okej. What?
O kurwa.
Kurwa mać się wzdrygłem! Ja pierdolę!
Aż sam jestem w szoku.
Serio?
I co?
Nie. Nie.
Kurwa mnie ten cyferek niemiłosiernie. Chuj tam, jolo.
Lepsza.
Jak mu wyjebał. Smokeman, water smoke, right. O jest.
Całkiem wcipne. Chłopaki, B czyste.
Kula, kula, kula.
Nie ma nic.
Zambek.
Tam. Zambek Ace.
Nie. 1 HP i co ćwoku? Elo. <laughs>
Onlar arkadan ağlar rar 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 rar. Dedim ki her şey bende var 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 var.
Ja pierdolę.
Tak, przypomnij mi magika, nie chcę.
Dobra, kolego niesympatyczny. <laughs> Jak? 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 Chłop się zgubił, chłop się zgubił. Main. Ankara Messi, Ankara Messi.
Kurwa, łeb jak sklep. Oj.
<laughs> Oh fucking hell! Oh shit! Oh shit!
I się kurwa podroczyć. Tobą moja mała jesteś pojebana.
Umrzyj! Umrzyj! No co za...
Co to było? Żaba.
No nie, kurwa.
Uuu!
Myślę, co robisz, myszko?
No nic, przyszedłem pograć z wami.
Ja pierdolę.
Nie oddajmy punktu.
Co to kurwa jest?
Ona ma tekstury, kurwa.
Okej.